W tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wejść do trybu awaryjnego bądź też trybu bezpiecznego oraz jak z niego wyjść w Motorola Edge sześćdziesiąt Fusion. Aby dostać się do trybu bezpiecznego, najpierw musimy wejść w menu zasilania, czyli na przykład możemy nacisnąć przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia w tym samym momencie. I teraz musimy nacisnąć i przytrzymać na wyłącz albo uruchom ponownie. Przytrzymujemy palcem na jednej z tych dwóch opcji i pojawi nam się okienko uruchom w trybie awaryjnym. Zatwierdzamy, naciskamy OK. Nasz telefon się ponownie uruchomi i tym razem, kiedy się on włączy, to będziemy właśnie w trybie awaryjnym. Także czekamy na uruchomienie urządzenia. I tak jak widać tutaj w lewym dolnym rogu, teraz jesteśmy w trybie awaryjnym, bo przez wejście w tryb awaryjny uruchamia nam się tryb samolotowy. Warto o tym pamiętać, oczywiście większość aplikacji tutaj nie działa poza tymi standardowymi. I jeżeli chcemy wyjść z tego trybu um, awaryjnego, musimy po prostu ponownie uruchomić nasze urządzenie, czyli jeszcze raz wchodzimy w menu zasilania i wybieramy uruchom ponownie. I teraz, kiedy nasz telefon się uruchomi, to już będzie w normalnym trybie i należy pamiętać o tym trybie awaryjnym, ponieważ po powrocie do normalnego trybu ten tryb samolotowy będzie włączony. Nie wiem, czy wspomniałem tryb awaryjny, czy tryb samolotowy. Chodzi o tryb samolotowy. Będzie on po prostu włączony, kiedy wrócimy do normalnego trybu. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.